Za nim, wbij za nim. Zamykam.
Zamknij.
Zamknij, zamknij, zamknij drzwi.
Ja pierdzielę!
Esa.
Ale ładnie dostał.
Macie tak podobne skiny, że ja zacząłem walić besza.
Widzisz?
Dostał.
Ja pierdzielę!
Pierak.
Co jest?
Ale on jest drewniany!
No, strasznie.
Pamiętaj, trash talkuj przeciwnika, to się...
<laughs>
Ten...
Dobra.
Zestresuje się.
W tej wieży nic nie może być, nie?
Żelazo może być chyba.
Co?
O nie. Nie, nie.
No, no, no.
Tej strzelają!
<laughs> Armia!
Ja pierdzielę.
Ej, wbijajcie za nim, wbijajcie za nim.
Dawaj!
Którędy?
No, jest wejście. Kurczę, zahaczyłem. Dawaj.
Nie! Nie!
Nie wchodź we mnie.
Zamurowa!
A mnie dowalają te pillagery, no!
<laughs>
Dawaj!
Rozwalaj te drewno, rozwalaj te drewno.
Wal go!
Rozwaliłem, rozwaliłem.
Ja pierdzielę.
Wchodzimy!
Mam, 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 dawaj.
Skoczył!
Jest, jest, jest na dole.
Skoczył?
Sianko!
Dawaj za nim.
Gdzie? Bierz go!
Nie, nie.
No ale po co wychodzicie na niego bez seta w ogóle?
Byłem, no.
Widzę kanioniadę.
Kanioniadę? Pog?
Jest!
Kaniono.
Co?
Ten jest jakiś nadpobudliwy, musi być szybszy.
Szkielet mnie goni.
Widziałeś pierwsze.
Dobra.
Kurde, jakiego tu cave'a można zejść?
Ja w kanionie siedzę.
Nie, ja najpierw pozbieram jakieś jedzenie.
Co?
Co?
Skoczył na mnie!
Co?
Co? On jest przy...
Zostaw! W kanioniadzie!
Masz jakieś bloki, żeby uciec?
Nie! Zostaw!
Nie mamy jak ci pomóc, napierak.
No i zdechłem.
Let's go! Let's go!
Co?
W lawie?
Lawę ci wylał?
No.
Napierak, to moja specjalna.
Jeszcze co? Jeszcze itemy! Dobra. Jak tam wam idzie grindowanie itemków?
No bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Dosyć świeżo.
Co, znowu w żelakach przyjdziecie? A nie, w sumie nie, jeszcze ani razu nie byliście w full żelakach.
Yes, sir.
No ale wcześniej to mnie ugrywa...
Ja byłem.
No ty jedynie byłeś, no. Ale to wcześniej w sumie ogrywaliście mnie bez żelaków. Nie wiem, ja zaraz będę wchodzić do netheru. Planuję tym razem zraszować bardziej.
Okej. Ja.
Chłopaki,
No.
No.
możecie mi powiedzieć, dlaczego mi wyskoczył boss bar raid?
No ja robię rajda. Nie no, nie wiem.
Czekaj, co?
Nie, żartuję, no nie wiem.
Nie, nawet nie mów!
Co?
A gdzie był Tobiasz?
On rajda rozpoczął!
Co?
Co?
Po co?
Ale po co mu rajd?
Nie wiem!
Ja się nie znam, ja na tym, ja...
No w tym rajdzie są ci pillagerzy z kuszą, no z tych windykatorów emeraldy dropią i siekiery.
Czyli jesteś gdzieś blisko, dzięki za info, napierak.
O kurczę, widzę go!
Co?
Chłopaki, robić ryzykowną misję?
Hmm? Jaką?
Tak o nazwie zamach.
Wiesz co? Wydaje mi się, że powinniśmy się wszyscy wbić, jak już.
Robię akcję zamach.
Dobra.
Tam nich pillagerzy trąbią.
Ale to jest fajne, że on nie wie, gdzie ja jestem.
Te?
Nie, jednak wie!
Co?
Nie!
Co?
Co ty robisz, napierak?
Napierak, no i straciłeś
Jak
Co się stało?
wszystko?
odleciałeś? Jak odleciałeś? No i co ty, Wojtuś? Ty chyba dzisiaj brak formy wcześniej.
Szki zadały mi więcej niż Tobiasz skryta.
Ja pierdzielę. Dobra, szybko, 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 szybko.
Ja mam takiego loła, nie mogę nic zrobić.
Szybko, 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 szybko. Chodź tu! Let's go.
Muszę itemki swoje zgarnąć.
Let's go.
No idź, idź po itemki.
Ile ty...
Szko.
Łóżko?
Dobra. Wbijam się do niego.
Dostałem w czoło.
Okej. Dostał.
Ja pierdolę.
Lecę za nim.
Ja nie mam jedzenia w ogóle, nie?
Dostał.
Ja pierdzielę.
Skoczył w dół!
Co?
Watera zrobił. Lecę za nim.
Gdzie wy jesteście?
Gonię go po górze. Co on robi? Lawę sobie wylał.
Nie.
Lecę.
To jest! Wpadłem na to.
Czemu ja nie mam butów? Ja takie bomby dostaję przez to. Jedna część tylko. Zresztą siekiera jest taka broken na tej wersji.
Cały czas go gonię.
Kubir, masz jedzenie?
Rzuciłem coś sobie.
Dobra.
Dobra, jestem za wami.
Nie.
Mam go!
Okej.
Gdzie?
Dawaj napierak.
Dobra, jestem tak zardzewiały.
Mam go.
Jestem od pleców jestem.
Dawaj.
Dostał!
Ja pierdzielę!
Dawajcie go, dawajcie go.
Skoczył!
Batotem w łapie!
Kolejny?
Nie.
Ile on ma ich? Znaczy... Jakie się zdobywa?
To duszku to temu chyba użył.
O, tak? On jest ze 100 kratek.
Jak on tak daleko? Nie wiem. Pillagery.
Dobra.
Do piramidy wbiegł.
Do piramidy wbiega. Samobójstwo! Wygraliśmy!
Nice! Nie, no tak, no to prawda.
S? Dobra, czekajcie. Uważajcie, bo tam TNT jest, więc...
Wbijajcie, wbijajcie. Proszę bardzo.
No nie, nie wbijajcie, nie wbijajcie, nie wbijajcie.
TNT tam jest, przecież widzę.
Co za
Co?
Busz, co ty zrobiłeś?
Nie!
Nie no, Busz, nie wierzę w ciebie.
Zminimalizowała mi się gra i mi W zaczęło trzymać.
Diamenty masz.
Nie wiem, Buszek, nie wiem.
Wbijacie?
Masz szały, masz szały?
Tam jest TNT, nie wbijaj. Nie mam.
Masz szały?
Wbijacie?
Ja pierdzielę.
Jedną strzałę mam, jedną strzałę mam.
Wbijajcie.
Rzuciłem.
Wbijajcie. Proszę bardzo.
Trafisz go. Dobra. Nie mam więcej strzał. No to tym bardziej, dobra. Czekajcie, ja zrobię sobie dwa chlebki. Oj, wykopuję się.
Dawajcie tu.
Bo... Czekaj. Nie, burz, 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 burz.
Nie!
Uważaj.
Dobra.
Czekaj, czekaj.
Co on robi?
Co on robi?
Kubir, Kubir, Kubir.
No ale czekaj, bo on odpalił!
Co jest?
Co jest? Gdzie on? Czekaj, jak stąd wyjść?
Gdzie jest?
Wywaliło go w powietrze!
Czy on się skanonował?
On robi w górę. Macie wędkę może?
Jestem trochę w tyle. Nie, nie mam wędki.
TNT!
Gdzie?
Ja pierdzielę, czemu w taki sposób?
Wow! Na szczęście ten się zablokowało na klocku.
Jestem już pod tą górą, wbijam.
Co on robi?
Albo dobra, wbijam tędy.
Dobra. Wbijam się tam. TNT odpalił, uważaj.
Co?
TNT odpala. Uj, prawie mnie zrzucił tym.
Nie. Nice.
Nie, nie powinno mnie zrzucić, nie powinno mnie zrzucić. Co jest?
Nie.
Wywaliłem się!
Gdzie?
Wziął twoje...
Co?
Nie.
Mam twój set, mam twój set.
Co to było?
No jestem na drugiej stronie góry.
Ja pierdzielę!
On robi movement Boga.
No zabijcie go, proszę! No on nawet itemów nie ma.
Jak ty przeżyłeś?
Ja spadłem na sam dół i tam było wodospad.
No nie wiem, ja tam chyba nie dobiegnę. Ja za daleko miałem spawn pointa.
Ja idę go zabić.
Nie mam żadnych klocków już, no. Co on robi? Się wysadza.
Co?
Proszę, zabijcie go, on nie ma seta, no.
Skybase'a robi.
Nie mam jak do was tam przybiec, jestem za daleko.
No nie, nawet kobla nie mam, żeby zrobić piecyk. To zbierajcie, zbierajcie tego, zbierajcie bloki.
Dobra.
Dyrta zbierajcie.
Poczekamy na ciebie.
Kilka staków, kilka staków.
Poczekamy na ciebie, Tobiasz.
No dobra.
Spuścił ci TNT.
Co? Uważajcie. Busz, nie, dlaczego?
No spuścił mi TNT na głowę, no co ja miałem zrobić?
No nie ma itemów, no. Proszę was.
Jak zginę, to respię się na samym początku.
Jestem, błagam. Noc się jeszcze robi, jak znowu będzie tyle mobów, to ja dziękuję.
Dobra.
Nie.
Dobra, mam jakąś wioskę. Golema mam.
Dobra, Wojtuś?
No.
No co jest?
Lecę. Wylądowałem.
Łatwiej na pewno.
Ja idę kopać.
A mam portalo pod wodą.
No to w tym netherze on już będzie fest skończony.
No na pewno.
Dobra, zabiłem kolejnego golema.
Okej. Ja robię sobie ten już piecyki i przepalam żelazo.
Nie wiem, na jakimś bagnie jestem. Nic tu nie ma. A z tego rajda miałeś te totemy, tak?
Ta.
Nice!
6 diaksów z jednego tego.
Ile?
6. Robimy 3 miecze diaksowe? Już nie wiem, czy w sumie to nie jest useless.
No właśnie, chyba jest. Mhm.
No tutaj thank you, co to było?
Tarcza.
Okej. Żelazny miecz. Żelazny
Ja szukam cały czas wody.
Co?
Co to bierze? Co się stało?
Co jest? Let's go.
Let's go.
Co jest? Kolejny?
No musiał, czyli on kopie.
Lub... Nie no.
Czy on pod diaksowy set tryharduje?
To w sumie możemy sobie po siekierce zrobić diamentowej. Przeraża mnie twój śmiech. A.
<laughs>
<laughs>
Co? Nie, no to jest jakiś żart.
Ile?
A, do netheru wszedł.
Proszę bardzo, teraz ja się...
Proszę bardzo.
Let's go.
Let's go.
Tobiaszu.
Let's go. Co? Klitka, Tobiaszu? Kliteczka.
Litencjunia.
Dobra, teraz to zaczyna Minecraft speedrun prawdziwy.
TF.
<laughs> Jak wy ten, jak u was jest z
<laughs>
Proszę bardzo.
czasem?
Oh.
Co?
Okej, forteca.
No dobra, jak się bawić, to się bawić.
Na respie miał.
Już? Okej.
Napierak.
Co?
Nice, napierak.
Podoba mi się ten resp, szczerze.
Ja zaraz też będę wbijał. Secika dorobię sobie.
To nie powiem, czuję presję.
Spokojnie.
Siedzi na shifcie skopany. Albo ma inną fortecę.
To raczej nie, no bo zbyt szybko wbił.
Owieczki. Proszę.
Czemu ja nie mam lawy? Co jest, napierak?
Co się stało?
Kobłęby ma, kobłęby ma.
Aha, ty się z nim bijesz?
Się z nim bijesz? Co?
Nie. Wiedział! Jak coś on ma diaks hełm tylko. No i co, Tobiaszu, czemu się nie odzywa?
Myślisz, że nie słyszę twojego tupa?
Kurczę, brakuje mi tego flinta.
On jest.
Wojtuś!
Nie!
Napierak, błagam.
Dobra. Dobra, mam.
Nie, no błagam cię, napierak.
Dobra, nie ma za mnie itemów.
Źle zrobiłem.
Wiem.
Jaki resp?
On jest w ogóle jeszcze w tym bastionie?
No nie... Czekaj. Można zobaczyć.
Dobra, wejdźmy po prostu do tego bastionu.
No jest w neterze dalej, więc chyba...
Wejdźmy tu. Widzę go.
Widzę nick, widzę nick. Czekaj, jeszcze zjem.
Dawaj, dawaj, lecimy.
Dobra, lecisz, Busz.
Zabijamy go.
Co on robi?
Co on robi?
No stoi!
Dawaj.
Kraftuje coś!
Co?
Co jest?
Nie.
Co?
Uważaj, uważaj.
Wychodźcie na górę, wychodźcie na górę!
Ja mam dwa serca.
Ja też mam loa, ja też mam loa, ja też mam loa.
Nie, nie.
Nie zgin, nie zgin!
Co?
No Busz!
No stał. Trzymałem tarczę.
Ja mam 3 serca.
Nie!
Dobra. No
No przysięgam,
Nie!
teraz gdzie ty jesteś?
trzymałem tarczę.
Uciekam.
Idę na niego, idę na niego. O co? Tarcza mnie nie obroniła.
No właśnie mnie też nie, a miałem pół serca.
Czyli ma
Nie!
na górze coś, ma na górze coś.
Co on ma za...
Nie!
No. Na pewno coś.
Zginąłem!
Nie!
Od wysokości Kubir.
Nie żyję. No nie!
No to...
Co ja zrobiłem?
Let's go!
We dwójkę.
Ja oj, napierak, brak formy! Napierak. Ale wy spotrolowaliście w ogóle. Mhm. No i tak, Wojtusiu.
Co ty planujesz? A, bo on wyszedł z Netheru.
Aha.
Ej, bo on w ogóle cykał za nami perły, nie? Szczególnie za mną.
Mhm. Za mną też cykał.
No, ale pamiętajcie, że gramy na 1.16.5, czyli perły tu dropią o wiele gorzej.
No za mną ja nie.
Więc właśnie tyle może zbierać to. A on coś mówił jeszcze dodatkowego. Idziemy spać? A nie, bo on jest w Overworldzie. To wiesz, idziesz spać?
No i nie, byku. Mam teraz zajęcie, przechodzenie gry.
Co Tobiaszu porabiasz?
Szukam Strongholda, bo jestem na takich kordach, że masakra. Ciężko jest określić.
A możesz nie?
Co?
A możesz nie?
O, ja mam jeszcze lepszy pomysł, Wojtusiu, wiesz?
Jaki? Robisz rajda? Idziesz to TMS-y nafarmić? Nie.
O, co?
Nie.
Co? Enchant? Ale skąd? To bym musiał mieć jakieś diaksy. Skąd miałeś diaksy?
Nie miałeś na pewno.
Miał hełmik przecież własnokraftowany.
No ale to zostawiłby sobie?
Mogą? To nie wiem.
Czyli mogą chyba.
Nie. Nie, no na tej wersji może, ale no, na 1.16.1 przynajmniej nie ma.
Tobiasz?
Tak.
Zdobędę zepsutą czarną płytę, to wygramy walkowerem?
Nie.
Dlaczego? Masakra, ile tu jest creeperów.
Ja już przepalam ostatnie rzeczy.
Okej. Ja jeszcze żelazo zbieram.
Będę wchodził zaraz do tego netheru. Wiecie, co musimy zrobić, nie?
Tak.
O!
Co się stało?
Co?
O, chłopie.
Ma Strongholda pewnie, skręciła mu.
No to lipa. Myślicie, że zdążymy to zrobić, co chcemy zrobić?
Mhm.
Co wy chcecie znowu zrobić? Co, End Crystale? No tym razem wam nie wyjdzie przecież. Ja się zaopsuję w portalu, jak zabiję smoka, rozumiesz?
Czyli bejtuję.
Mhm.
Co? <laughs> Co jest?
Jeszcze mi brakuje...
Już to ty ogarniasz to, co on ma.
Mhm.
By the way, wróciłem do tej pierwszej wioski. Tu nadal raid jest.
<laughs> Serio?
No nie, no.
Mleczyk.
Ej, a weź, Kubir, powiedz mleczyk, ale takim głosem Sida spróbuj.
Mleczyk!
<laughs> Co?
<laughs>
Co jest? Nie znałem tych.
Chyba ostatni w sezonie. Oprócz żabki też umiem udawać Sida.
O! No i let's go.
Dobra, mam to.
Serio?
Mhm.
Kozak. Idę. Idę. <laughs>
Co wy robicie?
Mhm.
Nie wiem. Puffer fish.
Kubir spraw.
Burz, w ogóle ty się dalej w lawie nie wywaliłeś.
A, widzisz? Ja teraz mam na takie itemy. Jeszcze zaraz zrobimy to, co trzeba.
No, no, no.
Tylko ja potrzebuję pewnego niebieskiego materiału.
Nie umiem łowić w tej grze. Spokojnie, zaraz książka mi wypadnie. By the way, zobacz, co mam tu.
No. Będziemy musieli się spotkać, jeżeli Busz już masz to, wiesz.
Mhm.
O!
Okej. Daj lapis.
Trzymajcie.
Patrz to, Beszyc. Mamy to.
No wiem, wiem. Nie ma szans, że to przegramy.
Glass RNG?
Dobra, jesteście gotowi?
Unlucky.
Patrz, o.
Co jest?
<sighs> No dawajcie, kurna.
Nie no. On pewnie już do Strongholda idzie.
Diamenty mam.
Pog.
Lol.
Serio?
Dobra. 4. Robię sobie tą siekierkę.
Mhm.
Dawaj go!
Dawaj!
Co?
Chodź tu, Tobiasz, chodź tu!
Dawaj, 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 dawaj!
Co jest?
Czekaj, co? On ma diaksowy set? Lecę za nim.
Nie. No dajcie mi kopać, dajcie kopać.
Kop, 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 kop. Szczury mnie biją. Dawaj, bij go.
Pal go.
Dawaj, dawaj, lecisz, lecisz. Skuszy.
Dostałem, ale mocno dostałem.
Uważaj na pierak, jest git. Dostał. Mamy go, mamy go! Dawaj, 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 dawaj.
Gdzie on jest?
Co jest?
Co? On tu u góry jest! Odsuń się napierak!
Kop, kop, kop. Dawaj go.
Nie.
Szczury!
Co jest? On tu u góry jest. Co? Nie.
Co to było?
Skąd ma w ogóle diaksowy set? Nie.
Nie dajcie, nie wchodźcie.
No co jest? Gdzie on jest?
Jest tu. Dawajcie go.
Nie.
Co ty wy macie totemy?
Nie, nie.
Czekaj, kubir.
Spokojnie.
Dobra, to się nie dokończyło.
Ej, pomóżcie! Jedno serce. Wchodzę.
Nie.
Chodźcie, chodźcie, bo ja mam loa totalnego.
Uważaj, burz. Spoko, spoko, spokojnie.
Nie no, kurna, on ma diaksowego seta. Przecież...
Ja nie wiem, o co chodzi.
Skąd to ma?
Dobra.
Nie! Nie!
Podkopuję.
Dawajcie szybko.
Jezus. Dawaj za nim. Gdzie on jest? Jest na górze, jest na górze.
Co to, kowadło?
Co to było?
Dobra.
Wykopałeś się, Busz?
Jeszcze nie. Jestem? Pomogę wam się wykopać. Nie!
Nie, Busz, nie, nie, spokojnie, spokojnie.
Totem mi się zużył.
Co?
Dostaję ciągle po plecach.
Idę, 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 spokojnie, spokojnie.
Dostałem jak takie kryty, że...
Dawaj go napierak. Mamy go. Dobra. Zaraz go hitniemy. Brawo. Pada, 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 na 100%.
Jezu, wy mi nic nie zabieracie praktycznie.
Skąd on ma złotą marchewkę?
Nie wiem, musiał złoto sobie expo.
Nie wiem.
Mutacje jakieś?
Oj, uważaj.
Chyba gramy, że moby z mobów wypadają OP itemy, bo nie wiem.
Dobra, koniec!
Co?
Co?
Co on zrobił?
Ej, bo trochę... Co? A ja się przestraszyłem, nie?
Ja też!
Myślałem, że mi wpitę dostałem i mi za tego, za oka. Za okna mi ktoś ten.
<laughs> Gdzie on?
Gdzie on jest?
Czekaj, kompas mamy, kompas.
Jest.
Jak to było? A to jest, to było tutaj.
Proszę.
Szybko.
Napierak, za daleko pobiegłeś.
Dobra.
Widzę go, widzę go!
Go, go, go.
Pełny docisk, pełny docisk.
Pełny docisk?
Yes, sir.
Lecimy.
No to jazda w takim razie. Pełny docisk.
Spotowany jest, spotowany jest. Uważajcie. O, smok!
Jedź go smoczku.
Dobrze.
Idź.
Czego się boisz?
On jest na speedzie.
Co? Dostałem hita za 9 serc.
Co?
Let's go!
Nie, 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 spokojnie. Czyli on strengtha ma?
No ma. No nie, no jestem na...
To nie jest. Uważaj. Nie, napierak! Uważaj. Goni cię na speedzie, uciekaj, uciekaj, proszę. Brawo.
Nice. Nie. Nie, nie, błagam. Tylko nie...
Nie, nie, nie.
Nie. Takie coś to nie wolno.
Nie! Totem mi się aktywował.
Mi się totem aktywował Endermanu.
Nie!
Let's go!
Padłem.
Niemożliwe, żeby
Dobra, nie, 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 nie.
Szybko, po itemy idę.
Spalił sobie.
Co?
No Na strengthy chyba, no ja nie wiem jak.
No tak.
No dostałem za 9 serc hita, przysięgam.
Mnie zdjął na 3 hity bez krytów, nie? Nie ma tu itemów?
GG.
Nie no, skąd ty miałeś tego diaksowego seta, to ja nie wiem, jeszcze strengthy to nawaliłeś, kurde, po 9 serc.
Ej, ale szczerze, gdybym nie miał tych stręfów, to ja was tam na dwa hity w endzie tak naprawdę rozwalałem, że zdejmowałem wam totem przez po dwóch hitach ze stręfem, no nie?
No.
Siema, co nagrywacie?